Kasia Cichopek reaguje na słowa Hakiela u Wojewódzkiego. Będą pozwy? Po wizycie Marcina Hakiela u Kuby Wojewódzkiego zadrżała ziemia. Słowa, które padły z ust tancerza pod adresem Kasi Cichopek i Macieja Kurzajewskiego musiały ich zaboleć. Według tajemniczego informatora, wszystko wskazuje na to, że kolejne pozwy są tylko kwestią czasu. Hakiel może pożałować swoich słów. Marcin Hakiel był niedawno gościem show Kuby Wojewódzkiego. Były mąż Kasi Cichopek uznał, że wizyta na słynnej kanapie samozwańczego króla T V N jest doskonałą okazją, by jeszcze bardziej dołożyć swojej ex i jej nowemu partnerowi. Od samego początku nie gryzł się więc w język. Reklama. W kuluarach dużo się dzieje. Moja była partnerka i jej facet robią sobie ze mnie pożywkę. I wśród przyjaciół, i w branży. Ta informacja jest sprawdzona, opowiadał Hakiel. Tancerz mówił także dużo o swoich dzieciach i o tym, jaki wpływ wywarł na nich rozwód rodziców. To jest trauma dla dzieci i tak, jak syn ma czternaście naście lat i wiele rzeczy wydaje mi się, że już bardziej zrozumiał, tak z córką wydaje mi się, że wiele tu jeszcze rozmów czeka. To nie jest tak, że nagle zatrzymaliśmy życie i mogliśmy mieć miesiąc, żeby to wszystko poukładać. Jak ja już podjąłem decyzję, że to jest koniec, to trzeba było to poukładać, zapewnić dzieciom dwa domy, one żyją tydzień u mnie i tydzień u mamy. My mamy naprzemienność i to jest trudne, tłumaczył. To właśnie nawiązania do ich wspólnych dzieci miały przelać czarę goryczy i najbardziej zdenerwować Kasię Cichopek. Jak przekonuje tajemniczy informator, do którego dotarł portal Shownews, gwiazda T V P zatrudniła już prawnika, którego zadaniem było przeanalizowanie treści wywiadu udzielonego przez Hakiela. Kasia zdaje sobie sprawę, że jej dziewięcioletnia córka może być narażona na prawdziwe szykany w szkole. Nigdy nie wybaczy Marcinowi, że dał się wciągnąć w manipulację Wojewódzkiego i nie zażądał usunięcia fragmentu dotyczącego Heleny na etapie montażu, wyznał informator. Zdaniem źródła pozwy są tylko kwestią czasu. Decyzja już zapadła i wkrótce do sądu trafią odpowiednie pozwy, nie tylko w sprawie naruszenia dóbr osobistych Kasi i Macieja.